No, widać, że ktoś był. Brama otwarta. No cóż, 1 grudnia, niedziela 2024 roku. Ledwo się grudzień zaczął, już od razu mróz. Do tego piękna mgła się zrobiła. Aura jest naprawdę super. Chcę trochę powiedzieć o tym, co się wydarzyło ostatnio. Mianowicie miałem ostrą deprechę. Deprechę spowodowaną Kasią. Myślę, że niepotrzebnie Kasia się odzywała. Od 21 listopada właściwie do wczoraj miałem ostrą deprechę. <clears throat> Naprawdę nie wiem, po co ona się odzywała, ale depresja była konkretna. Depresja, ponieważ Kasia poprosiła mnie, abym zrobił jej screenshota z rozmowy naszej, w której to rozmowie ona mi powiedziała, co jej ex jej zrobił. Ta rozmowa była w 2008 roku i ona chciała tego screenshota użyć przeciwko swojemu ex-mężowi. No po prostu, żeby za to beknął, tak, żeby poniósł odpowiedzialność. Jednak tak się nie stało i już się nigdy nie stanie. Ta kurwa nie poniesie żadnej odpowiedzialności za krzywdę, tą krzywdę, którą zrobił Kasi. W każdym razie ja wysłałem screenshota do Kasi i naprawdę myślałem, że nic z tego nie będzie, że to nic nie da. No ale jednak chciałem być optymistą. Pomyślałem sobie, a może jednak to coś da. Może jednak. Jednak nie. Powiedziano Kasi, że to już jest przedawnione. Zresztą ten zapis rozmowy mój z Kasią to żaden dowód na to, że on ją skrzywdził. No mam tu na myśli krzywdę taką, jaką mężczyzna może zrobić kobiecie.
No pamiętam, jak Kasia mi o tym opowiedziała, to no bardzo mnie to zabolało, przyznaję, i no chciałem zabić tą mędę, tego śmiecia. <clears throat> Dzisiaj pewnie bym siedział w więzieniu za tą kurwę. No jednak tak się nie stało. Dobrze, niedobrze, nie wiem. Cóż, no jeśli chodzi o mój kontakt z Kasią, no to zachowujemy do siebie nawzajem dystans. Myślałem, miałem nadzieję, nadzieja matką głupich, no ale miałem nadzieję, że nasz kontakt z czasem się polepszy, poprawi, że będzie lepszy niż był kiedyś i tak dalej, etc., etc. No jednak nie. Nastąpiło milczenie od tego czwartku. Ze sobą nie piszemy. No ale ona ma swoje życie, ma dzieciaki, ma chłopaka. No to po co jej taki frajer i zjeb jak ja, nie? Ma z kim rozmawiać, ma z kim spędzać czas, ma dla kogo żyć. No, zaczęła mi opowiadać o tym swoim chłopaku, że tam się do niej przeprowadził. Pisała mi o problemach finansowych. Ja się zacząłem zastanawiać, czy on w ogóle jej pomaga finansowo, czy nie. Bo to pan Piotruś piłkarzyk, więc nie wiem, czy on tam jakąś kasę posiada, czy nie wiem, rentę, emeryturę, cholera wie. Nie, w każdym bądź razie, no, zaczęła mi o tym opowiadać i muszę przyznać, że to naprawdę jest ciężkie i bolesne, jak ktoś, kogo się kochało, kogo się zna tyle czasu, opowiada ci, że kogoś kocha i to nie jesteś ty. <clears throat> No ale okej, <clears throat> ja nie mam kwasu do niej, ja chcę, żeby była szczęśliwa i życzę jej tego z całego serca. No ale wolę nie znać szczegółów. Chciałbym to widzieć, chociaż może z drugiej strony nie, ale piękna aura jest. Piękna zima nastała. No, super jest, naprawdę. Teraz pójdziemy zobaczyć, może jakieś sarny uda się nakręcić. Wracając do tematu, no naprawdę to jest bolesne, jak ktoś, kogo się kochało, znało, opowiada ci, ale trąbi maszynista. <laughs> Zawsze to kochałem i ten pogłos. Ale tak jak mówię, no chcę, żeby Kasia była szczęśliwa, <clears throat> no i bezpieczna, żeby nie było czegoś takiego, że ten jej ex ją No, nie chcę używać słów, ale żeby nie doszło do jakichś nieprzyjemnych sytuacji, mam nadzieję, że ten pan Piotruś piłkarzyk, jej chłopak, ją ochroni. Szkoda, że nie jest tak, jak chciałem, że nasz kontakt się nie polepszył, nie poprawił i raczej do tego nie dojdzie. Naprawdę, naprawdę nie wiem, po co Kasia się odzywała. Może dlatego, że chciała się dowartościować, pośmiać się ze mnie. W każdym bądź razie ja wiem, że jej chłopak miał wgląd w to, o czym z Kasią rozmawialiśmy, rozmawiamy. Mam podejrzenie, że Kasia oszalała, zwariowała, bo są rzeczy, które naprawdę są dla mnie dziwne, które, no, niektóre słowa naprawdę, które mi mówiła, do których nie chciała się przyznać <clears throat> i że zapomniała to, co mi mówiła. Ja pamiętam, jestem pamiętliwy, pamiętam dobrze, co mi mówiła. No i tak jak mówię, no, powrót do naszych rozmów z Kasią z wtedy, z 2008 roku, sprawiło mi naprawdę ogromny ból. Powrót do tych wszystkich uczuć i do tego faktu, <clears throat> o którym mi pisała. Naprawdę to było bolesne dla mnie i dopiero właśnie w sobotę wczoraj mnie puściło. Trochę sobie pobuszujemy. Dawno tu nie byłem. Mróz chyba odpuszcza. Jest naprawdę fajnie. I tak jak mówię, no nie no, z Kasią myślę, że nie potrzebujemy siebie. Odbudowanie kontaktu jest niemożliwe. Relacja też, odbudowanie relacji moim zdaniem nie jest możliwe. Tak z innej beczki chciałbym powiedzieć, że pracuję nad filmem o nazwie Samuel Lacondios. Niedługo wrzucę na kanał, może nawet dzisiaj. No jest to film, który zarejestrowałem z czasów, gdy jeszcze <clears throat> bujałem się, kumplowałem się z Samuelem, moim kolegą, przyjacielem. No film jest dosyć śmieszny, można się pośmiać.
I naprawdę zapraszam do obejrzenia tego filmu. Jeśli chodzi o mnie, no to póki co na razie jest spoko, ok. Tak jak mówię, wyszedłem z deprechy. Deprecha mnie puściła wczoraj, naprawdę to było coś bolesnego. I dzięki temu wiem, dlaczego ludzie popełniają samobójstwa. Bo to jest ból nie do wytrzymania. To jest coś takiego, że no nie wiem. Ja próbowałem to zbić alkoholem. Troszkę pomogło, ale na drugi dzień, jak tylko się obudziłem, od razu te same myśli. <clears throat> No to jest coś naprawdę strasznego, to jest choroba i <clears throat> naprawdę współczuję wszystkim, którzy mieli deprechę. Ja w sumie już nie chcę nic oprócz spokoju. Nie chcę już słyszeć szumu w bani, szumu cierpienia. A co do Kasi, powracając, to no Kasia to moje przekleństwo. I mogę jedynie co dodać, to to, że mamy ze sobą więź. Czy ona o tym wie, czy nie, czy tego chce, czy nie, ale mamy ze sobą więź. Czy ona tego chce, czy nie. I tą więź zawsze mieliśmy i będziemy mieć. Mimo wszystko. Ale fajnie. Ale mgła, masakra. Nic nie widać w oddali. Myślałem, że jakieś sarny będą, coś tam buszowało, ale uciekło, nie wiem co to było. Ale super jest, naprawdę super. Mimo że zimno. Święta się zbliżają, a ja w ogóle nie czuję, że święta się zbliżają. No ale trzeba będzie niedługo choineczkę ubrać i tak dalej, i tak dalej. Przygotowania i porządki, wiadomo. <clears throat> Ej. Fajnie jest tak połazić sobie o poranku. Nawet jak jest zimno, nawet jak jest mokro, nawet jak pada deszcz, to fajnie połazić. Trochę poobcować z naturą.
Cóż mógłbym jeszcze powiedzieć? <clears throat> Ja wiem, że ja jestem głupi, że powinienem sobie darować, odpuścić. No ale tak jak już powiedziałem, ja wierzę, zawsze wierzyłem, że z Kasią mamy tą więź, mamy tą wspólną jakąś historię. Wiadomo, nie może być idealnie, ale no jednak mamy tą historię. <clears throat> Ale że po 14 miesiącach ona się odezwała do mnie, jak gdyby nigdy nic, to ja tego nie rozumiem. Naprawdę nie rozumiem. Pytać się nie ma sensu, ponieważ no ja Kasi zadawałem pytania. Jak się odezwała 21 w czwartek, zadawałem jej pytania. Nie odpowiedziała mi na żadne pytanie. Także nie ma co męczyć. Nie ma sensu. To się nie zmieniło. Nie odpowiadała mi na pytania i dalej mi nie odpowiada. A ja nie będę męczył. Obiecałem sobie, że nie będę już <clears throat> taki wobec niej, jaki byłem. No a nie byłem okej do końca. No ale to był efekt tego, konsekwencja tego, jaka ona była, bo akcja równa się reakcja. Ja starałem się być miły, ja starałem się być naprawdę z sercem podchodzić do panny Kasi. No a dzisiaj mogę jedynie powiedzieć, że kochałem ją. Później kochałem ją jak siostrę, której nigdy nie miałem, a ona wzgardziła tym, wbiła mi nóż w serce i to parę razy. No, znalazłem szuflę. Ciekawe, jakby ktoś potrzebował, to sobie tu jest. Nie wiem, czy ktoś tutaj walczy, sobie karczuje coś. Cholera wie, ale nie ruszamy. Może sobie ktoś weźmie. Fajnie tak połazi po buszu z rana. Ludzie śpią.
Nie wiem, bzykają się, a ja po buszu. Bushman. No ale trzeba zawijać, bo niestety obowiązki wzywają. Czas ograniczony. No, w każdym bądź razie <clears throat> powiedziałem, co chciałem. Nie żebym miał jakieś pretensje do panny Kasi, ale bardzo bym chciał, żeby nasz kontakt <clears throat> się poprawił i był jak najlepszy, wiadomo. No ale to już nie jest Kasia, którą ja poznałem, to już nie jest Kasia, którą ja pokochałem. Naprawdę, pisze ze mną, jak pisała jeszcze ze mną, bo już chyba nie będzie raczej ze mną pisać. Napisała ze mną w sposób, w jaki się pisze do kogoś obcego, tak jakby pisała ze mną służbowo, tak to wyglądało mniej więcej. No, także ja na nic nie liczę. <clears throat> Nie wiem na co liczyć. Już nie chcę jej robić koło pióra, narzucać się, dlatego tak jak ona, ale piękna aura, naprawdę super. No tak jak ona zachowuje dystans, o nic nie pytam, nie zagaduję. No ale kontakt mamy na Facebooku, na Messengerze. Nie wiem, czy się kontakt utrzyma, czy jeszcze będziemy ze sobą pisać, ale kontakt możemy mieć zawsze. Jaki by nie był. Chociaż dalej uważam, że rękawica, a może nawet mojego ojca. <laughs> No mówię, kontakt możemy mieć, ale czy pisać nie musimy przecież codziennie pisać. Zresztą naprawdę uważam, że nie mam o czym już z Kasią pisać, rozmawiać. No już nawet nie wiem, jak ona wygląda, bo ostatni raz, jak mi przesłała swoje zdjęcie, to było w 2016 roku, także no już prawie 9 lat. Także jedynie po tych zdjęciach, które mam, wiem, jak mniej więcej może wyglądać, ale już pewnie tak nie wygląda.
To są zdjęcia Kasi, którą ja znałem i kochałem. No i za tą Kasią tęsknię. Nie tęsknię za Kasią, którą ona dzisiaj jest. A trzeba spadać, bo zimno. No i obowiązki wzywają. No, także dobrze było dzisiaj przyjechać, chociaż miałem dzisiaj nie przyjeżdżać, ale musiałem wyrzucić z siebie te myśli, podzielić się nimi. No i kończąc <coughs> gorąco i serdecznie w ten zimowy, grudniowy, niedzielny poranek. Pozdrawiam z tego miejsca ja, czyli Ziz. Nara.